Specjalizujemy się w wyposażeniu kuchni i łazienki. Pomysł na biznes powstał czternaście lat temu. Po moich wcześniej różnych, różnych doświadczeniach w sklepach sportowych, w bankowości, gdzie cztery lata siedziałem, e, szukałem swojego miejsca, szukałem miejsca, w którym mógłbym się rozwijać, w którym mógłbym cały czas e, coś wprowadzać i żeby nie była to stagnacja. Więc to jest e, idealne miejsce. Cały czas rozwijamy, cały czas wprowadzamy nowe produkty. Zaczęliśmy od zlewów granitowych, później wprowadzaliśmy baterie, zaczęliśmy później asortyment łazienkowy, żeby móc stworzyć firmę, która wyposaży kuchnię i łazienkę klientowi od razu i zrobi jeden koszyk duży i jedno zamówienie.
Jak to się stało, że ze sklepów sportowych i bankowości przyszedłeś do e, e-commerce, który zajmuje się sprzedażą zlewów granitowych?
Dostaliśmy z wspólnikiem propozycję sprzedaży zlewów granitowych. Ktoś, kto produkował, nie wiedział, jak to sprzedać. I od tego się zaczęło. Wchodząc w świat e-commerce'u, nie wiedziałem nic o tym. Nie wiedziałem, jak się sprzedaje na Allegro, nie wiedziałem, jak wystawiać oferty, więc dla osób, które też się zastanawiają, jak najbardziej polecam. Można wejść i zbudować swój biznes.
Jasne. A jak to się stało, że zaczęliście sprzedawać na Allegro?
Pierwszym wyznacznikiem to był dwa tysiące dziesiąty rok, gdzie weszliśmy właśnie ze sprzedażą, musieliśmy sprzedać zlewy granitowe. W tamtych latach nie było żadnego innego marketplace'u w Polsce dużego, gdzie można by było sprzedać i szybko się pojawić na rynku. Więc jeżeli byśmy zaczęli od sprzedaży w naszym sklepie granitan kropka p l internetowym, stacjonarnym, tak szybko byśmy pozycji nie zdobyli, więc musieliśmy wejść od razu do marketplace'u, który pokaże nas wysoko.
I teraz rozwijacie się. E, pytanie, czy sprzedajecie już na rynkach zagranicznych z Allegro, czy poza Allegro? Jeśli tak, to na których?
Tak, sprzedajemy z Allegro oczywiście, zaczęliśmy od samego początku. To były Czechy, dwa lata temu weszliśmy. Po wprowadzeniu ofert na rynek czeski właśnie z Wami, to był impuls do tego, żeby wyjść za granicę.
Czyli Czechy to był pierwszy kraj w ogóle, do którego weszliście.
Tak, pierwszy kraj w ogóle, gdzie wprowadziliśmy.
Okej.
I ten impuls od dwóch lat jak zatrybił, to jesteśmy teraz w siedemnastu krajach.
Wow, siedemnastu? Wymień kilka.
Dokładnie. Czechy, Rumunia, Węgry, Bułgaria, Hiszpania, Włochy, Niemcy, Litwa, Łotwa, Estonia. Chcemy być w każdym kraju.
To co Was skłoniło do tego, żeby wyjść z nami na nowe rynki? I od razu zapytam, jak oceniacie te narzędzia do zarządzania sprzedażą zagraniczną, które Wam udostępniamy?
Mhm.
Przelicznik cen, konwerter walut, automatyczne tłumaczenie ofert i tak dalej.
To, co udostępniliście dla klientów, to był strzał w dziesiątkę, dlatego że klienci, którzy się zastanawiali, jak to zrobić, jak zrobić całą otoczkę pod względem prawnym, nieprawnym, ofert, tłumaczeń, Wy zrobiliście to wszystko za klienta. Klient mając oferty swoje wystawione, tak naprawdę jednym przyciskiem jest w stanie wystawić wszystko na rynku czeskim, a jak teraz na słowackim. Jest to super narzędzie, gdyż za klienta robicie wszystko, tak? Ktoś, kto nie wychodzi na te rynki, no to powinien żałować, tak? Dlatego, że szybko jest w stanie się rozwijać, bo Polska jest Polską, ale jest to kraj też ograniczony sprzedażą. A tak jak teraz też pewnie z czasem otworzycie kolejne rynki, no to tylko się cieszyć, tak?
No tak, bo faktycznie wychodzenie z własnym sklepem za granicę to są te dodatkowe pieniądze, zasoby, które trzeba przeznaczyć na to, żeby postawić w ogóle ten sklep, ten e-commerce.
Tak, dodatkowe, zgadzam się z Tobą. Dodatkowe osoby, które muszą tłumaczyć oferty, dodatkowe osoby, które muszą wystawiać, dodatkowe osoby, które piszą regulaminy, bo każdy kraj niestety, ale ma swoje obwarowania pod względem prawnym, pod względem płatności, bramki. Każdy kraj jest inny. Tu trzeba zrobić dokładną analizę, a wystawiając ofertę na Allegro, robicie właśnie wszystko za klienta. No, klient nie musi o tym myśleć, tak?
No tak, no my dajemy przede wszystkim narzędzia, ale też sprzedający, który wchodzi na nowy rynek, musi pamiętać o tym, że są jakieś kwestie prawne czy podatkowe, o które musi zadbać sam też, bo my nie jesteśmy w stanie oczywiście przeprowadzić pełnej analizy biznesowej i podatkowej za, za tego przedsiębiorcę.
Tak.
Więc pewnie kwestie związane z V A T-em czy z odpowiednikami B D O na różnych rynkach to jest coś, o co trzeba po prostu zadbać.
Tak. Tak, zgadzam się z Tobą, bo to są rzeczy, ale to już są minimalne rzeczy przy, przy całym wystawianiu ofert i wejścia za granicę. Kwestia techniczna z księgowym, którego nawet mamy u siebie w firmie, no bo mamy, to już są, to jest dziesięć procent pracy, a dziewięćdziesiąt procent robicie wy.
Plus y, my też mamy, współpracujemy z partnerami, którzy takie usługi też Wam zapewniają, więc zawsze można tą ścieżką też do nich dotrzeć.
Tak, zgadza się, ale robicie jeszcze jedną rzecz, robicie akademię i nagrywacie. I jeżeli ktoś posłucha, to wie, gdzie pójść i gdzie się zgłosić.
Jaka była Wasza największa obawa przed rozpoczęciem sprzedaży zagranicznej i czy okazała się uzasadniona?
Szczerze? Żadna. Dlatego, że nie było żadnych obaw. Jak tylko się pojawiła możliwość wejścia, to nawet byliśmy w pierwszej bodajże setce, jak pamiętam, która mi osoba mówiła z Allegro, wchodzimy, że na zasadzie testów. Więc my testowaliśmy ten rynek.
Czyli testowo, na próbę weszliście bardzo szybko.
Tak. Bardzo szybko. Od momentu informacji, następny dzień już się zgłosiliśmy i działaliśmy.
I jesteście tam cały czas.
Tak, jesteśmy tam cały, cały czas.
Jak Wam idzie w takim razie w Czechach? Bo słyszę, że to jest rynek, na którym się rozwijacie.
Tak, jeśli chodzi o Czechy, no w tym roku zrealizowaliśmy już teraz ponad dwa tysiące zamówień, więc pomału się rozwijamy.
E, Rynek słowacki ruszył niedawno, więc tutaj jeszcze musimy zbudować swoją historię, ale tak, jak najbardziej do przodu.
Jakie macie doświadczenia z zagranicznymi klientami? Z czeskimi na przykład. Czy różnią się oni czymś od Polaków?
Zrealizowane zamówienia. Na chwilę obecną zrealizowaliśmy na rynku czeskim około dwóch tysięcy zamówień. Tych różnic nie zauważyliśmy. Nie zauważyliśmy różnic pod względem roszczeniowości klientów, większych, mniejszych, ale również pobrań. Pobrania są, ale to tak jak i w Polsce, tak? To jest podobny podział, podobny procent.
A kwestia zwrotów, nieodebranych przesyłek?
Kwestia zwrotów jest na podobnym poziomie co w Polsce. Niektórzy mówią, że rynek czeski jest dziwny, bo na przykład w jego kategorii to ma na przykład piętnaście procent zwrotów. Ja mówię, człowieku, ja nie mam czegoś takiego, tak? Każdy asortyment, każda kategoria różni się różnymi prawami, tak? W naszej kategorii, jeśli chodzi o zlewy granitowe, klient nawet ciężko może czasami ma zwrócić ten towar, nie wie do końca, że może zwrócić go za darmo, więc jeżeli ma wysyłać do Polski, to już go zostawi.
Jasne, rozumiem, więc to jest też kwestia gabarytów pewnie w dużej mierze.
Dokładnie.
Dwa razy się zastanowi, zanim zwróci.
I odpowiedzialności tego, że jeżeli wyśle i chce wymienić na inny model, to musi przeliczyć, że może się wiązać to raz z długim czasem, a dwa yy, ze szkodą transportową, który wydłuży jeszcze bardziej remont ukochanej kuchni, tak?
Powiedz mi, czy masz jakąś radę dla innych sprzedawców, którzy decydują się na sprzedaż zagraniczną, na rozpoczęcie sprzedaży zagranicznej? O czym Twoim zdaniem powinni pamiętać przede wszystkim?
Po pierwsze, żeby zaczęli to jak najszybciej, bo nie ma, jak rozmawialiśmy, nie ma żadnych z tym problemów, żeby udostępniać oferty na, na, na rynki dalsze. Ale druga rzecz, porozmawiać z księgowym, ustalić wszystkie podstawowe rzeczy, które naprawdę nie jest ich dużo i sprzedawać, tak? Wychodząc na rynki zagraniczne, też musimy przeanalizować swoją kategorię, w której sprzedajemy. Co się sprzedaje, jakie wzory się sprzedają, w jakich cenach. Wystawić OK, wystawić oferty, udostępnić na rynkach, ale też badać i cały czas szukać rozwiązań. Bo moim zdaniem, jeśli chodzi o Allegro polskie czy każdy inny rynek, nie sztuką jest wystawić ofertę, tylko sztuką jest cały czas ją unowocześniać, szukać rozwiązań innych, zmieniać i dostosowywać się do rynku.
A jak zachęciłbyś innych sprzedawców do tego, żeby rozpocząć ekspansję? Dlaczego warto zrobić ten krok i wejść ze swoją ofertą na nowe rynki?
Mogę powiedzieć na swoim przykładzie. Po wejściu dwa lata temu na rynki zagraniczne, na chwilę obecną udział sprzedaży zagranicznej jest u nas piętnaście procent. Przy obrotach w granicach trzydziestu pięciu milionów to już jest znaczna kwota, ale każdy może wyjść za, za granicę, tak? Budować swoją markę. Jeżeli jest już w Polsce, sprzedaje, coś osiągnął, ma swoje oferty, ma swoje unikalne oferty, jak najbardziej może udostępniać oferty na rynki zagraniczne, budować swoją pozycję i wchodzić na marketplace'y wszystkie w całej Europie. My zrobiliśmy na zasadzie właśnie ogólnej, że weszliśmy na wszystkie marketplace'y, jakie są dostępne w Europie, a na podstawie tego i analizy W którym kraju jest największa sprzedaż, budujemy swoje własne e-comy.
Czyli rozumiem, że działacie w ten sposób, że mm, kiedy wchodzicie na nowy rynek, wchodzicie z marketplace'em, żeby wypróbować, zbadać ten rynek, a potem stawiacie swoje sklepy internetowe.
Mhm.
Jeśli widzicie, że, że tam się ten, ta sprzedaż Wam kręci, rozwija i jest to, ma to sens, żeby tam się na dłużej zatrzymać i działać również z własnym e-commerce'em.
Dokładnie tak. Idealnie to powiedziałaś. I tak robimy. To, co wspomniałem na początku, jesteśmy w siedemnastu krajach. Jesteśmy w siedemnastu krajach na marketplace'ach. A na chwilę obecną do w ciągu miesiąca uruchamiamy sklep Granitan Ero, gdyż w Rumunii najszybciej zaskoczyła. Tam robimy największą, największą sprzedaż. I jak najbardziej zachęcam wszystkich, którzy sprzedają, udostępnienie oferty, czy na rynku właśnie czeskim, czy słowackim, ale udostępniać wszędzie na marketplace'ach. Wszędzie skalować swój biznes, a później stawiać swoje sklepy i czerpać korzyści.